Yo, siemanko! Z tej strony Michaelski, to dzisiaj gramy sobie w Minecraft Obby sto pięćdziesiąt pięć stage jednak, a nie sto pięćdziesiąt. Więc dzisiaj to dokończymy. No i będzie mega. To pierwszy zespoł mnie dalej, ale to było tutaj takie łatwe. Hop, hop. Dzisiaj z głosem, wcześniej było z muzyką, bo Miko trochę <laughs> przesadził. Na jego kanale oczywiście jest z głosem. I musiałam skakać. Ale łatwo. Ale łatwo. Nie no, my to przejdziemy, mówię wam to. To jest za łatwe na nie przejście. Więc... <gasps> Tu. Ale jestem dobry w parkurze. Co tu, co tu trzeba robić? <gasps> O Jezu. Chyba wiem. Chyba wiem! No i czemu mnie to odbiło? Okej. Okej. No i szybko. Hop, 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 hop. Czemu ja mówię? Hop. No i voila. Hop, hop. <gasps> Jest. Ja. sto jedenaście. No i hop, hop. Ale tu... <laughs> Ej, jak to tu mamy wyskoczyć? No i szybko. Hop, hop, hop. Teraz tutaj. Oj.
Ale jestem dobry w tym. Krótkie filmiki, ale dużo zrobię. Nie trzeba było skakać, nie trzeba. Ach, to trzeba. <laughs> Nie trzeba skakać. Ale fajnie. Ale... A! Nie, ja wolę skakać. Ja wolę skakać. I jeszcze... Co ona jest tu? sto dwadzieścia osiem. Ale... I hop. O, tu jest łatwo. Aj. Pierwszy raz spadłem na tym. Ale to jest najfajniejsza gra. Będę w nią grał więcej. O ja. Hop, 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 hop. Skip stage. Tyl, a dwadzieścia robuxów. Jak ktoś ma jedenaście, to proszę. O Jezu, czemu cały czas to jest to samo? Hop, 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 hop. Ile tego hop? sto dwudziesty drugi, teraz sto dwudziesty trzeci. Oj. <laughs> Oj. I sto dwudziesty piąty. To, to jest łatwe, to jest łatwe. Widzowie, nawet, nawet ten pierwszy level, level był najdłuższy. No bo dwanaście minut trwało. Teraz patrzcie, jak szybko. Tak ziu, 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 ziu. Ale lecę. Ale lecę.
Hop, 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 hop. Jest. Hop. Jeszcze wyżej! Że co? sto trzydziesty czwarty. Ale to wys... To po szkle to jest niewidzialne. Prawie rzecz bym ujął. No i teraz tutaj. Tak. Tędy. Gdzieś. Lecę. Szybko. Aj! Ale mi dobrze szło. Oho. <gasps> To nie można na czerwonym. A myślałam, że to tak M L L. To jest łatwe. Można tylko iść na środek. To jest najłatwiejsze. A tu, na, tu nie trzeba skakać. <laughs> Tu też. O, tu już trzeba. <laughs> E, co? To? A nie. Dobra. Ale jak są siłem. A teraz czerwony. Oczywiście jakby co inaczej. No. sto czterdziesty czwarty. My to przejdziemy, widzowie. O, tu trzeba skakać. Ej, a można tu przejść bokiem? <gasps> Nie trzeba było skakać. Tutaj też nie trzeba. O ja. Tutaj też. Czemu ja nie skaczę? Ale, ej, <laughs> nawet jak się chodzi.
Co się stało? E, co ty tu lecisz? On ma jakieś haki. Kupił se za Robuxy i se poleciał. Dobrze, cześć. Nie, same niebieskie. <gasps> Niebieski, niebieski, czer... Co ja? Niebieski, niebieski, czerwony, niebieski, niebieski. Niebieski, niebieski, czerwony, niebieski, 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 czerwony, niebieski, czerwony. Jest! pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. Dobrze mi idzie. Dobrze mi idzie, widzowie. <laughs> Ja jestem tu pierwszy. Jeden rebirth? O ja, to są rebirthy. No ale ja nie będę robił rebirth. Ale trzeba. sto pięćdziesiąty trzeci. Hol, zaraz to przejdziemy. Jest! Przeszliśmy. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie mogę nigdzie lecieć. Albo przelecę do portalu. Hello. Hmm, tu jestem. Nie. Ej, ale to jest mega. Dobra, musimy przejść przez portal. O, lecimy, tutaj jest. Mm, hej. Hej, hej. <laughs> Będziemy jej przeszkadzać.
Em, tutaj to było. Gdzie można zlecieć? Tutaj. O! O! Nie. To jest. O, ten jest fajny. Dobra, wychodzę. A więc żegnam się z wami. Wpadajcie na mój kanał. A Miko już tego nie, nigdy nie przejdzie. Pa, pa!